Słowo Boga Ojca do dusz w stanie grzechu. Cokolwiek uczynisz, dziecko me, pamiętaj, że ja, Bóg Ojciec, kocham Cię. Ramiona moje wciąż otwarte są. Dziecko, do mnie wróć, dziecko, do mnie wróć i przytul się. Ja czekam wciąż, tatuś Twój. Jeśli chodzi o was, dusze w stanie grzechu i nieobeznane z religijną prawdą, nie mogę w was wejść, ale mimo wszystko jestem blisko was. Nigdy bowiem nie przestaję was wzywać, zapraszać, abyście zapragnęli otrzymać dobrodziejstwa, które przynoszę, abyście zobaczyli światło i wyleczyli się z grzechu. Czasem patrzę na was ze współczuciem z powodu nieszczęsnego stanu, w którym się znajdujecie. Czasem patrzę na was z miłością, aby skłonić was do poddania się urokom łaski. Spędzam dni, a niekiedy nawet lata blisko niektórych dusz, aby zapewnić im szczęście wieczne. Nie wiedzą, że tam jestem, że na nich czekam, że przywołuję ich w każdej chwili dnia. Nie jestem jednak wcale zmęczony i pomimo to doznaję radości w pozostawaniu tuż przy was, zawsze z nadzieją, że pewnego dnia powrócicie do waszego Ojca i dacie mi przed śmiercią przynajmniej kilka dowodów miłości.
Czekam na wszystkie dzieci me, czekam, by one wróciły też do serca mego. Ja, wasz Ojciec Bóg. Czekam na wszystkie dzieci me, otwarte serce moje jest. Czekam i wzywam każdego z was. Przyjdźcie do mnie, powrócić czas. Przyjdźcie do mnie, ja kocham was, dzieci me. Historia nawróconej duszy. Oto na przykład dusza, która umiera niespodziewanie. Była ona dla mnie zawsze niby syn marnotrawny. Napełniałem ją dobrodziejstwami, ona jednak odchodziła, trwoniąc wszystkie te dobrodziejstwa, te darmowe łaski swego najłaskawszego Ojca. Co więcej, jeszcze ciężko mnie obrażała. Czekałem na nią, wszędzie za nią chodziłem. Dawałem jej nowe łaski, takie jak zdrowie. Sprawiałem też, że jej prace owocowały w nadobfitości dobrami, dzięki czemu miała ich nadmiar. Moja opatrzność dostarczała jej czasem jeszcze nowych. Żyła więc w dostatku. Jednak nie widziała w smutnym mroku swych nałogów, a całe jej życie było pasmem błędów przez stały grzech śmiertelny. Moja miłość jednak nigdy się nie znużyła. Szedłem za nią, kochałem ją, a przede wszystkim, mimo odrzucania mnie, byłem zadowolony z cierpliwego życia blisko niej w nadziei, iż może pewnego dnia dostrzeże moją miłość i powróci do mnie, swego Ojca i Zbawiciela.
Czekam z miłością, dziecko me. Czekam na Ciebie nieustannie. Nigdy, przenigdy nie znużę się. Czekam na Ciebie, dziecko me. Czekam na Ciebie, dziecko me. Czekam na Ciebie nieustannie. Moje serce wciąż gotowe jest. Czekam na Ciebie, dziecko me. W końcu zbliża się jej ostatni dzień. Zsyłam jej chorobę, żeby mogła się zastanowić i wrócić do mnie, swego Ojca. Czas dalej mija i oto mój biedny, 74-letni syn przeżywa swoją ostatnią godzinę. Jestem ciągle tam, jak zawsze. Przemawiam do niego z większą niż kiedykolwiek dobrocią. Nalegam, wzywam moich wybranych, aby modlili się za niego, aby prosili o przebaczenie, które mu ofiarowuję. W tym momencie, przed wydaniem ostatniego tchnienia, otwiera oczy. Uznaje swoje grzechy i to, jak bardzo oddalał się od prawdziwej drogi prowadzącej do mnie. Następnie przychodzi do siebie i żałosnym głosem, którego nikt z obecnych wokół nie słyszy, mówi mi: Boże mój, teraz widzę, jak Twoja miłość do mnie, o Panie, była wielka, a ja stale Cię obrażałem tak złym życiem. Nigdy nie myślałem o Tobie, Panie, mój Ojcze, mój Zbawicielu. Ty widzisz teraz wszystko. Proszę Cię, Panie, o wybaczenie mi całego tego zła, które widzisz we mnie i które wyznaję w zawstydzeniu. Kocham Cię, mój Ojcze i Zbawicielu.
Ojcze mój, jam grzesznik i syn Twój przychodzę dziś, by błagać Cię, przebacz mi. Ojcze mój, nie pamiętaj grzechów mych, zlituj się nade mną, błagam Cię, ja Twój syn. A Ty mówisz, synku mój, wybaczam Ci, bo żal widzę gorzki w sercu Twym, a Ty mówisz, synku mój, przebaczam Tobie wszystko, bo widzę skruchę i żal. Przebaczam Ci. Umarł w tej samej chwili. Oto jest przede mną. Sądzę go z miłością Ojca, jak mnie nazwał, i jest zbawiony. Przez pewien czas pozostanie w miejscu ekspiacji, potem będzie szczęśliwy na wieki. A ja, jak za jego życia radowałem się w nadziei, że zbawię go przez jego skruchę, tak jeszcze bardziej raduję się z moim dworem niebieskim, że zrealizowałem moje pragnienie i że jestem jego Ojcem na całą wieczność. Jeśli chodzi o dusze, które żyją w sprawiedliwości i w łasce uświęcającej, to zamieszkując w nich doznaję radości, oddaję się im, przekazuję im posługiwanie się moją potęgą i znajdują one wraz z moją miłością zadatek raju we mnie, swoim Ojcu i Zbawicielu. Niebo jest w sercu mym, bo tam Ojciec jest. Niebo jest w sercu mym, bo jestem dzieckiem Twym, Ojcze. Niebo jest w sercu mym, bo Ojciec mieszka w nim. Ojcze mój, kocham Cię.
Ja dziecko Twe, kocham Cię, ja dziecko Twe.